Ну и где эта холерная ропа?
Черт побери, za późno. Towarzyszu Platonow, melduję, że baza zaopatrzeniowa została zniszczona. Nie mamy paliwa.
Wy sami sobie winny, Gorki. Trudno. Musicie zastawić wozy i iść dalej na piechotу. Owsienka nie może pozostać w rukach wroga.
Tak jest, towarzyszu pułkowniku.
Nie potrzebuję wozu, by skopać paru amerykańskich tyłków.
Tak? Ruszać się!
Tak?
Tak? Gotów? Tak?
Tak?
Gotów?
Tak, towarzyszu? Tak? Gotów? Tak, towarzyszu?
Mamy mało paliwa.
Tak?
Gotów? Tak?
Zrobione!
Niech zapłaci. Niech zapłaci. Niech zapłaci. Brać go.
Gotów?
Strzelają do mnie, ser!
Tak?
Cholera.
Tak, towarzyszu?
Brać go.
Idziemy, towarzyszu.
Towarzyszu pułkowniku, melduję, że zajęliśmy bazę imienia Awsienki.
Dobra robota, towarzysz. Udało się wam naprawić własny błąd. Teraz wznówcie wydobycie alaskitu.
Co za nora?
Nie wiem, o co tyle krzyku. To jakaś nora.
To kopalnia alaskitu. W naszych czasach bylibyśmy miliarderami. Wнимание! Z towarzysza Liszkina robi się kapitalista! Alaskit jest własnością narodu sowieckiego!
Gotów? Jeszcze coś dla mnie? Tak? Tak?
Tak? Tak, towarzyszu. Ku chwale ojczyzny! Ku chwale ojczyzny! Co teraz? Ku chwale ojczyzny!
Chodźmy!
Gotów?
Zrobię to!
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Tak?
Tak?
Co teraz?
Tak?
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
Tak? Tak jest, towarzyszu. Zrobione, towarzyszu.
Oczywiście, towarzyszu. Oczywiście, towarzyszu.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Tak?
Co teraz?
Zauważyliście, towarzyszu poruczniku, że w pobliżu rzeki wszystkie dostawy lądowały w tym samym miejscu.
Też mnie to zastanowiło. Dostawy nie były przypadkowe.
Dokładnie. Gdybyśmy mieli dość czasu i trochę sprzętu, nasi naukowcy mogliby opracować schemat ich pojawiania się.
Czego potrzebujecie?
Laboratorium wyposażonego w sprzęt komputerowy.
Gotów?
Co teraz?
Tak?
Tak? Skrzynie! Gotów?
Gotów?
Tak.
Gotów?
Tak?
Tak. Okej, towarzyszu.
Towarzyszu Gorki, odbieramy dziwny przekaz na amerykańskiej częstotliwości. Proszę posłuchać.
Tu jest kulka siedem, tu jest kulka siedem. Wzywam Orła przez zdobyte radio. Oriol, słyszycie mnie?
Этот głos... Ja...
Słyszę was, Jaskółka siedem. Podajcie swoją pozycję.
Pozycja nieznana. Udało nam się znaleźć, a następnie zająć niezidentyfikowaną amerykańską instalację.
Всеволод, это ty?
Burlak?
Skąd się tu wziąłeś? Co się stało?
Jest nas trzech. Żaden nie ma radia. Na szczęście znalazłem ten amerykański zlom. A что у тебя?
Jestem teraz dowódcą.
Towarzysze, co tu do cholery dzieje się?
Przepraszam, towarzyszu komisarzu. Это mój starszy brat.
Udało nam się jego namierzyć, towarzyszu. Możemy wam wskazać jego pozycję.
Dziękuję, towarzyszu. Teraz słuchaj, Wsiewołod. Jestem dowódcą bazy imieni Owsienki na południe od ciebie. Dacie radę tu dojść?
Уже próbowaliśmy. Na tej drodze roi się od wrogów. Udało nam się zaatakować z zaskoczenia, ale oni tu wrócą. Długo nie wytrzymamy.
Tak? Ruszać się!
Towarzyszu Gorki, pozwolę sobie przypomnieć, że naszym zadaniem jest przeprowadzenie badań nad Alaskitem. Ja słyszał, jak uratowali sobie Białkowa, towarzyszu Gorki. Ale jesteście nam potrzebni tutaj. Naukowcy nie mogą pozostawać bez ochrony.
Boże święty, to jego brat.
Radziecki soldat nad prywatę przedkłada dobro całego narodu.
Wsiewołod to świetny żołnierz. Przydałby się nam tu.
Ale nie możemy się rozdzielić. Jest nas zbyt mało, a Jankesi tylko czekają, żeby zająć tę bazę.
Nie zapominajcie, kto tu dowodzi. Sam podejmę decyzję.
Tak?
Spełnię swój obowiązek, towarzyszu. Spełnię swój obowiązek, towarzyszu.
Plan wykonany, towarzyszu.
Wróg atakuje!
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Gotów?
Alaskit!
Tak? Robi się.
Tyle alaskitu! Jakich cudów moglibyśmy dokonać, mając takie złoża w naszych czasach? Pozwolicie nam zbadać część urobku?
Towarzyszu Platonow, tu porucznik Gorki. Wznowiliśmy już wydobycie alaskitu. Nasi naukowcy chcieliby przeprowadzić badania nad specjalnymi właściwościami surowca.
Świetny pomysł, Gorki. Bierzcie się natychmiast do roboty i dajcie mi znać o wynikach.
Co teraz?
Gotów? Zrobi się. Zrobię to. Zrobi się.
Gotów? Ruszać się! Tak, towarzyszu?
Burlak, braciszku, widzę, że się nieźle tu urządziłeś.
Chciałbym, żeby tak było, Sewi. Jeszcze parę miesięcy temu wygrywaliśmy, jednak od tego czasu wiele się zmieniło. Straciliśmy wszystkie bazy we wschodnim sektorze. Odnalezienie cię tu to nasz pierwszy sukces od wielu dni.
Naraziłeś swoją bazę, żeby nas uratować?
A co miałem zrobić? Musimy wracać. Badania i tak się już opóźniły.
Przyprowadź swoich ludzi do naszej bazy. Skład jest nieźle zaopatrzony.
Dobry pomysł.
A powiedz mi trochę o życiu tutaj. Kto wami dowodzi?
Moim przełożonym jest pułkownik Platonow. Nad nim jest tylko generał Morozow.
A, pamiętaję Morozowa z północnych Chin. Pytanie, czy on pamiętaje mnie?
Dziwne rzeczy się dzieją, Sewi. Schwytaliśmy Amerykanca, który zdawał się pochodzić z innego świata niż ten, który znamy. Przesłuchałem jego. No Alaskit mówił Syberyt i chyba nigdy nie słyszał o generatorze Kaudersa Kurisawy, a nie o konflikcie północno-chińskim.
Może kłamał?
Raczej nie. Poza tym nie miał powodu. Ponoć w jego świecie Rosja kontroluje pół Europy. Nawet zajęliśmy połowę Niemiec. Uwierzysz? Ile takich przyszłości może być?
To wszystko bardzo ciekawe, Burlak, ale raczej nam nie pomaga.
Masz rację. Musimy się wziąć do roboty.
Cześć, Katrin. Masz tam jakieś hamburgery?
Tak?
Całe mnóstwo, Jankesie. Potrzebujemy waszej ciężarówki. Dalej, dalej!
Tak, towarzyszu? Ku chwale ojczyzny!
Tak.
Co teraz? Ku chwale ojczyzny!
Tak.
Co teraz? Gotów?
Towarzyszu poruczniku, nasi naukowcy dokonali ważnego odkrycia. Potrafimy już przewidzieć przybycie kolejnych dostaw.
Gratuluję, towarzyszu. To bardzo dobra wiadomość. Czego się dowiedzieliście?
Tu już nie jest tak różowo. W ciągu najbliższych pięciu minut nie będzie żadnych dostaw. Obawiam się, że w przewidywalnej przyszłości też nie możemy liczyć na zbyt wiele.
Dziękuję, towarzyszu. Lepiej wiedzieć z góry, niż żyć fałszywą nadzieją.
Tak, towarzyszu. Tak, towarzyszu. Jestem pod ostrzałem.
To bolało!
Tak, towarzyszu. Tak, tak.
Oczywiście, towarzyszu.
Gotów? Ruszać się!
Niech zapłaci.
Tak, towarzyszu.
Tak? Niech zapłaci. Brać go. Niech zapłaci.
Tak.
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii.
Jeszcze coś dla mnie?
Gotów?
Tak.
Jeszcze coś dla mnie?
Tak.
Masz coś dla mnie?
Tak. Gotów?
Masz coś dla mnie? Towarzyszu poruczniku, dokonaliśmy ważnego odkrycia. Możemy zbudować napędzane alaskitem urządzenie, które będzie w stanie spowolnić czas.
Będziemy się poruszać szybciej od otoczenia?
Nie, towarzyszu. Urządzenie spowalnia czas dla osoby używającej go. Może być wykorzystane do stabilizacji rannych na polu bitwy.
Dziękuję, towarzyszu. Niech tylko aparat włącza się samoczynnie, gdy ktoś zostanie ranny.
Oczywiście, towarzyszu.
Zrobione, towarzyszu.
Tak? Tak? Zrobione, towarzyszu.
Nie tak? Oczywiście, towarzyszu.
Tak?
Zwiększyły się moje umiejętności naukowe.
Tak?
To nie było trudne.
Towarzysz Gorki, Araby zamierzają zaatakować naszą główną bazу. Musicie im w tym przeszkodzić za wszelką cenę. Zajmijcie ich bazu Nowy Kabul. Это na wschód, e, północny wschód od was. Ja słyszał, że jest z wami Wsiewołod Gorki. Это zasłużony żołnierz. Dlatego weźmie udział w rozpoznaniu terenu w pobliżu arabskiej bazy. Wy zostaniecie na miejscu. Wysyłam wam konwoj zaopatrzeniowy. Przygotujcie jak najwięcej nowych wozów bojowych. Potem ruszycie na wschód, gdzie wspomożecie nasz atak na Nowy Kabul. Zadbajcie o stan techniczny pojazdów i weźcie z sobą zapas alaskitu. Nie ma jego tam, gdzie jedziecie.
Zrozumiałem, towarzyszu pułkowniku.
Tak? Tak jest, towarzyszu. Już jest martwy.
To wojna!
Auć! Tak? Idziemy, towarzyszu. Już jest martwy.
To wojna!
Biegnij do mamusi. Auć!
Brać go!
Gotów? Tak jest, towarzyszu.
Brać go!
Zrobię to.
Polepszyły się moje umiejętności walki.
Gotów? Nie ma sprawy, towarzyszu.
Coś jeszcze?
Auć! Tak? Idziemy, towarzyszu. Tak jest,
Włączone,
Gotów do
towarzyszu.
towarzysz.
wymarszu.
Tak jest, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu. Idziemy, towarzyszu. Idziemy, towarzyszu.